Łazik Perseverance NASA niedawno uchwycił obraz, który pozostawił wielu ludzi bez słów. To, co wydawało się rutynowym zdjęciem krajobrazu marsjańskiego, okazało się przedstawiać coś zupełnie niespodziewanego, odległą strukturę o dużych rozmiarach, trudną do wyjaśnienia. Nieznana obecność, pochodząca spoza naszego Układu Słonecznego, została zarejestrowana przez kamerę, która nie była przeznaczona do obserwowania głębokiego nieba. Obraz został zarchiwizowany w ciągu kilku godzin. Nie było komunikatów, wyjaśnień ani oficjalnych objaśnień. Tylko cisza. Co dokładnie uchwycił Perseverance? I co NASA wie, a czego jeszcze nie chce ujawnić? 4 października roku 2025 roku, podczas zachodu słońca na Marsie, w sol 1643 misji, łazik przeprowadzał ostatnią kontrolę terenu swoją kamerą nawigacyjną, zanim wyłączył swoje systemy na noc. Scena wydawała się być zwyczajna, czerwony pył, cienie skał i odległy kontur krateru Jezero. Jednak tym razem coś było inaczej. W jednym z rogów obrazu, tuż nad horyzontem, pojawiła się rozmyta plama, ledwo widoczna i zbyt słaba, by była gwiazdą. Początkowo eksperci myśleli, że to usterka czujnika lub pyłek kurzu. Jednak po przejrzeniu innych zdjęć wykonanych w sekwencji zauważyli, że plama ta nieznacznie przesuwa się między klatkami, co wykluczało zwykły błąd. Obraz został przesłany do publicznego archiwum NASA kilka dni później, a to społeczność astronomów amatorów jako pierwsza zauważyła coś dziwnego. Po zastosowaniu filtrów, map jasności i porównaniu orientacji łazika z znanymi konstelacjami, doszli do zaskakującego wniosku: obiekt znajdował się dokładnie na przewidzianej trajektorii komety międzygwiezdnej 3I Atlas, która miała przelecieć w pobliżu Marsa. Nie powinno to być możliwe. Łazik nie jest zaprogramowany do obserwowania odległych obiektów niebieskich, ale dane pasowały idealnie. Bez zamiaru ani planowania, Perseverance dokonał czegoś wyjątkowego, uchwycił z powierzchni innej planety obraz podróżnika międzygwiezdnego. Oryginalny plik został dyskretnie oznaczony jako obraz tygodnia, ale w wewnętrznych zapisach analiz misji pojawił się nowy termin – potwierdzona anomalia. To, co zaczęło się jako zwykłe zdjęcie nawigacyjne, stało się historycznym momentem eksploracji kosmosu. Kiedy dotarły dane ze stacji śledzenia orbitalnego, wszystko się zgadzało. Pozycja obiektu odpowiadała przewidywaniom dla 3I Atlas w dokładnym momencie, w którym wykonano zdjęcie. Znajdował się około 28 milionów kilometrów od Marsa. Inżynierowie odtworzyli kąt nachylenia kamery, przejrzeli rejestry orientacji gwiazd i czasy ekspozycji. Każda weryfikacja potwierdzała to samo. Perseverance celował dokładnie w ten fragment nieba, przez który przechodził obiekt.
Nawet delikatny ruch punktu pomiędzy obrazami zgadzał się z obliczonym przesunięciem komety w odniesieniu do rotacji Marsa. To odkrycie, początkowo dyskretnie dzielone między naukowcami, później dotarło do centrum kontroli misji. W ten sposób pojazd zaprojektowany do badania skał stał się świadkiem bezpośrednim gościa przybywającego z innego systemu gwiezdnego. NASA z kolei utrzymuje niski profil. Nie wydała żadnych publicznych oświadczeń, ale w kręgach naukowych już mówi się o obserwacji, która może zmienić nasze postrzeganie wszechświata. Bo być może tym razem nie obserwowaliśmy czegoś tylko przez przestrzeń międzygwiezdną. Być może coś również nas obserwowało. Po tym, jak łazik Perseverance zrobił zdjęcie, które przyciągnęło uwagę społeczności naukowej, zaczęły napływać nowe potwierdzenia. Orbity marsjańskie sond Mars Reconnaissance Orbiter i Trace Gas Orbiter wykryły lekkie wahania optyczne w tym samym rejonie nieba, w którym łazik zauważył coś dziwnego. Chociaż ich dane nie były tak wyraźne jak obraz wykonany z powierzchni, były wystarczające, aby potwierdzić, że coś porusza się z dużą prędkością, podróżując z prędkością ponad 320 tysięcy km na godzinę w stosunku do Słońca. Dzięki tym weryfikacjom obraz zarejestrowany przez Perseverance przestał być oznaczany jako potwierdzona anomalia i otrzymał nową etykietę – potwierdzony cel międzygwiezdny. Łazik, pierwotnie zaprojektowany do badania marsjańskich skał i osadów, osiągnął coś, czego żaden teleskop naziemny nigdy nie udało się osiągnąć – uchwycenie obiektu pochodzącego z przestrzeni międzygwiezdnej, znanego jako 3I Atlas, z wnętrza Układu Słonecznego. To odkrycie całkowicie zmieniło podejście do misji. Nagle każdy sensor łazika, w tym te stworzone wyłącznie do nawigacji, stał się użytecznym narzędziem do astrofizyki. Kamera zaprojektowana do unikania przeszkód teraz dokumentowała przejście ciała, które prawdopodobnie istniało od czasów przed powstaniem Słońca. Wielkim pytaniem nie było już, czy Perseverance zobaczył 3I Atlasa, lecz ile informacji można będzie wydobyć, zanim zniknie na zawsze. Z pewnością dokonania odkrycia, zespół do spraw obrazowania w Jet Propulsion Laboratory, JPL, rozpoczął szczegółową analizę. Wzięli oryginalne zdjęcia z dnia obserwacji i zaczęli oczyszczać każdy obraz, usuwając zakłócenia spowodowane pyłem i kompresją danych. Następnie skalibrowali każdą ekspozycję, aby skorygować efekty atmosfery marsjańskiej i wyrównali je jedna po drugiej, aby dokładniej odtworzyć scenę. Mieli nadzieję uzyskać po prostu ostrzejszy obraz. Jednak pojawiło się coś nieoczekiwanego, wydłużona sylwetka, słaba, ale wyraźnie zarysowana, poruszająca się powoli na marsjańskim niebie, tuż przed tłem stałych gwiazd.
Mierząc pozorny rozmiar obiektu na skorygowanych obrazach, oszacowano, że miałby kilka kilometrów długości, biorąc pod uwagę jego odległość. Jednak najbardziej zaskakujące nie było jego kształtem, lecz sposób, w jaki odbijał światło słoneczne. Zamiast stawać się słabszy w miarę oddalania się od Słońca, jak ma to miejsce w przypadku pyłu zwykłych komet, jego blask wzrastał. Nie miało to sensu z fizycznego punktu widzenia. Analizy wykazały odwrócony wykres jasności, coś, czego nigdy wcześniej nie zaobserwowano w naturalnej komecie. Wyniki zostały zweryfikowane niezależnie w laboratorium danych w Europejskim Obserwatorium Południowym, które wykorzystało te same dane telemetryczne z łazika. Zjawisko zostało potwierdzone, intensywność odbitego światła wzrastała w miarę zbliżania się do Słońca, zamiast się zmniejszać. Porównując kolory uchwycone przez filtry kamery Mastcam Z łazika, zauważono kolejny szczegół, zmianę polaryzacji odbitego światła słonecznego. Ten wzorzec odpowiadał bardziej gładkim i refleksyjnym materiałom niż typowy lód czy pył kometarny. Dla ekspertów misji przesłanie było jasne. Nie był to błąd obrazowania, ani normalne zachowanie komety. Sposób, w jaki światło zachowywało się wokół 3I Atlas, po prostu nie pasował do znanych praw fizyki. Skłoniło to naukowców do nowego celu – zrozumieć, dlaczego tak się dzieje. Rozpoczęto szczegółową analizę polaryzacji światła, korzystając nie tylko z danych z Marsa, ale także z teleskopów na Ziemi. W normalnych warunkach, gdy światło odbija się od cząstek, takich jak lód czy pył, jego fale rozpraszają się w przewidywalnych kierunkach. Pod pewnymi kątami obserwacji światło to się układa, polaryzacja dodatnia, podczas gdy w innych momentach staje się chwilowo ujemne. Te wzory zostały dobrze udokumentowane w badaniach komet. Ale 3I Atlas nie podążał za żadnym znanym wzorcem. Jego światło polaryzowało się w odwrotny sposób, wykazując zachowanie, które nie odpowiadało żadnemu znanemu typowi naturalnego materiału widywanego w kometach czy asteroidach. To, co zaczęło się jako rozmyta plama na niebie Marsa, stało się głębszą tajemnicą, obiekt, który odbijał światło w nieznany sposób, jakby nie tylko je odbijał, lecz także zmieniał. To odkrycie nie tylko kwestionuje teorię na temat międzygwiezdnych komet, ale również otwiera drzwi do nowych pytań. Czy 3I Atlas jest obiektem naturalnym o egzotycznych właściwościach? A może to coś zupełnie innego? Na razie naukowcy wciąż analizują każde dane, każdy foton uchwycony z Marsa. Jednak jedno jest jasne, coś bardzo starożytnego i obcego naszemu Układowi Słonecznemu przeszło obok i zostawiło nam wskazówkę. Wskazówkę, którą wciąż staramy się rozszyfrować.
Podczas szczegółowej analizy obiektu 3I Atlas odkryto coś jeszcze bardziej zaskakującego. Wszystkie pomiary wskazywały, że jego polaryzacja ujemna była skrajna i stała. Pod kątem fazy zaledwie 6,4 stopnia zarejestrowano wartość minus 2,77%, czego żaden ze znanych komet nigdy wcześniej nie pokazał. Ani Halleya, ani Encke, ani nawet słynny Borysow. Sugerowało to, że cząstki otaczające 3I Atlas nie były typowym pyłem lodowym, lecz gęstymi, możliwe metalicznymi strukturami o nieregularnych kształtach, które rozpraszały światło w sposób chaotyczny. Analiza wskazywała nawet na obecność mikrostruktur, jakby każde ziarenko pyłu było fragmentem kryształu lub zardzewiałego metalu. Kiedy dane te dotarły do wyspecjalizowanych laboratoriów polarimetrycznych w Arizonie i Paryżu, początkowo zostały zakwestionowane. Jednak kilka niezależnych zespołów potwierdziło ten sam wynik, niewytłumaczalną zmianę w sposobie, w jaki światło się odbijało. Wniosek był jednoznaczny. 3I Atlas wykazywał najsilniejszą negatywną polaryzację, jaką kiedykolwiek zaobserwowano w obiekcie niebieskim. Było to tak, jakby światło zachowywało się inaczej, przechodząc w jego pobliżu. Nie lód ani skała. Coś całkowicie nowego. Po raz pierwszy astronomowie zmierzyli się z myślą, że światło słoneczne, uniwersalna stała, nie zachowuje się tak, jak powinno. Jednak tajemnica pogłębiła się dopiero przy kolejnej obserwacji. Nowe obrazy orbitalne wykazały jeszcze dziwniejsze zjawisko. Kamery wysokiej rozdzielczości sondy Mars Reconnaissance Orbiter wykryły cienką linię materiału wychodzącą nie z tyłu obiektu, jak to normalnie bywa w przypadku komet, ale ze strony zwróconej ku Słońcu. Ta długa i wyraźnie zdefiniowana struktura rozciągała się na dziesiątki tysięcy kilometrów, ale nie zanikała wraz z odległością. Wręcz przeciwnie, stawała się jaśniejsza w miarę zbliżania się do Słońca. W terminologii naukowej było to ogonek przeciwny, rzadkie zjawisko, które może wystąpić w niektórych kometach, gdy wiatr słoneczny i perspektywa obserwatora układają się w niezwykle nietypowy sposób. Jednak nawet to wyjaśnienie nie pasowało całkowicie. Rzekoma antykolejka 3I Atlas nie była złudzeniem optycznym. Utrzymywała się stabilnie na wszystkich zdjęciach wykonanych z różnych pozycji i orbit. Była rzeczywista, trwała i symetryczna. Badania spektralne wykazały, że ten wiązka składała się z cząstek krzemianów i metalu, znacznie bardziej gęstych niż typowe materiały w dżetach kometarnych. Jej stosunek długości do szerokości, prawie 10 do 1, wskazywał, że jakiś rodzaj siły kontroluje kształt wiązki, zapobiegając chaotycznemu rozpraszaniu, które zwykle obserwuje się w takich przypadkach.
Dla naukowców mogło to oznaczać tylko jedno: 3I Atlas nie rozpadał się, tak jak robią to komety, zbliżając się do Słońca. Zamiast tego wydzielał materię w uporządkowany sposób, jakby wewnętrzna struktura kierowała światło słoneczne przez wąski korytarz. Modele komputerowe potwierdziły, że aby utrzymać tak wyraźną formę, jądro obiektu musiało być niesamowicie gęste, zwarte i prawdopodobnie metaliczne. Raz po raz symulacje dochodziły do tego samego wniosku. Ten obiekt był tysiące razy bardziej zwarty niż jakakolwiek znana kometa. To, co wcześniej uważano za zwykłą plamę na obrazie Słońca 1.643 z misji marsjańskiej, stało się teraz punktem odniesienia dla bezprecedensowego zjawiska. Ciało, które odbijało światło w sposób anomalny, przeciwstawiało się wiatrowi słonecznemu i zachowywało swoją strukturę wobec siły Słońca. To, co nastąpiło, było wydarzeniem, które przekształciło to odkrycie naukowe w jeszcze większą zagadkę. 6 października, zaledwie 2 dni po wykonaniu zdjęcia z Marsa, Słońce uwolniło masywną erupcję z jednego ze swoich aktywnych obszarów. Koronalny wyrzut masy, ogromna eksplozja plazmy słonecznej został wyrzucony w przestrzeń z prędkością prawie 2 milionów kilometrów na godzinę. Według modeli trajektorii fala uderzeniowa przetnie orbitę Marsa dokładnie tam, gdzie poruszał się 3I Atlas. Systemy monitorowania heliosfery włączyły alerty. W kilku obserwatoriach sygnały śledzenia zaczęły migotać. Co stało się z międzygwiezdnym gościem, gdy Słońce uderzyło w niego bezpośrednio? To jest pytanie, na które naukowcy byli o krok od odpowiedzi, a to, co odkryli, jeszcze bardziej podważy to, co uważaliśmy za możliwe. Po uderzeniu słonecznym coś się zmieniło. Czujniki monitorujące aktywność wokół Marsa wykryły nagły wzrost jasności, który trwał około 6 godzin. Następnie wszystko zapadło w głęboką ciszę. Instrumenty na pokładzie Mars Reconnaissance Orbiter zarejestrowały pik promieniowania wraz z niewielką zmianą gęstości wiatru słonecznego. W tym samym czasie czujniki środowiskowe łazika Perseverance wykryły gromadzenie się ładunku elektrostatycznego oraz wzrost unoszenia się pyłu wokół pojazdu. To wskazywało, że fala uderzeniowa rozbłysku słonecznego dotarła do górnej atmosfery planety. I wtedy wydarzyło się coś niespodziewanego: 3I Atlas zniknął. Nie pozostał żaden ślad wizualny. Nie było żadnych sygnałów termicznych ani wskazówek co do jego trajektorii. Przez kolejne 2 tygodnie astronomowie skanowali wszystkie przewidziane okna obserwacyjne, ale nic nie znaleźli. Było tak, jakby obiekt zniknął pomiędzy jednym obrazem a drugim. Na początku sądzono, że zaginięcie było spowodowane blaskiem słońca lub tym, że obiekt znajdował się już zbyt daleko. Jednak zbieżność czasowa była zbyt dokładna. Wyrzut plazmy koronalnej osiągnął szczyt mniej niż 8 godzin przed tym, jak obiekt zniknął.
Tylko jeden instrument zarejestrował ostatni ślad, słaby spolaryzowany błysk, wykryty przez sondę Solar Orbiter ESA. Był to impuls światła trwający zaledwie pół sekundy, poruszający się w przeciwnym kierunku do strumienia erupcji słonecznej. Wówczas sklasyfikowano go jako zdarzenie niezwiązane, ale późniejsza analiza ujawniła, że błysk pokrywał się z ostatnią znaną trajektorią 3I Atlas, z odchyleniem zaledwie i 0,2 stopnia. To pierwsze zdjęcie wykonane przez Perseverance nie było już tylko pierwszym bliskim obrazem międzygwiezdnego gościa. Było ostatnim. Po ponownym uruchomieniu śledzenia orbitalnego niespodzianką nie było to, że obiekt przetrwał. Było nią odkrycie, że jego trajektoria wcale się nie zmieniła. Pomimo przebycia jednej z najbardziej intensywnych erupcji słonecznych ostatniej dekady, 3I Atlas utrzymywał swój kurs absolutną precyzją. Nie było żadnego odchylenia. Nie przyspieszył ani nie zboczył nawet odrobinę. Ta stabilność przeczyła oczekiwaniom naukowym. Rejestry jasności wskazywały na oznaki utraty masy, jakby uwalniał parę lub pył. Zgodnie z prawami fizyki powinno to wpłynąć na jego trajektorię, przesuwając go przynajmniej nieznacznie. Ale tak się nie stało. Nie poruszył się ani o milimetr poza przewidzianym kursem. Ośrodki analityczne w Jet Propulsion Laboratory, JPL, i w Europejskiej Agencji Kosmicznej, ESA, przeprowadziły symulacje, aby zrozumieć, co się dzieje. Po zastosowaniu modeli ciśnienia słonecznego i impulsu wywołanego przez odbite światło, wyniki były zaskakujące. Jądro obiektu musiało mieć masę przekraczającą 33 miliardy ton, co jest około 1000 razy większe niż masa typowej komety. Nawet po wielokrotnych weryfikacjach przy użyciu niezależnych symulatorów, liczby nie ulegały zmianie. Skuteczna gęstość obiektu była tak wysoka, że przewyższała każdą naturalną kombinację skały i lodu. Zachowywał się bardziej jak blok solidnego żelaza. Ale tutaj pojawia się tajemnica, jej powierzchnia odbijała światło tak, jakby była pokryta matowym szkłem, a nie metalem. Jej wygląd nie odpowiadał szacowanej kompozycji. Badacze zaczęli opisywać 3I Atlas nie jako kruchy kometa przybyły z krańców kosmosu, lecz jako zwartą strukturę, możliwe, że sztuczną lub wyjątkowo niezwykłą, tak gęstą i wytrzymałą, że ani wiatr słoneczny, ani utrata masy nie zmieniały jej kursu. Był prawdziwym paradygmatem astronomicznym, ciałem, które zdawało się ignorować grawitację i fizykę słoneczną, a jednocześnie mogło uwalniać materię bez jakiegokolwiek efektu odrzutu. Na spotkaniach naukowych zaczęło pojawiać się nowe wyrażenie – konsystencja grawitacyjna poza tolerancją.
Techniczny sposób powiedzenia tego, co wielu już intuicyjnie odczuwało, cokolwiek by nie było 3I Atlas, nie zachowywało się jak coś, co powstało w naszym Układzie Słonecznym. Wówczas pojawiła się kolejna wskazówka, chemiczny podpis obiektu. Obserwatoria naziemne i sondy na orbicie Marsa, takie jak Trace Gas Orbiter, niemal jednocześnie dostarczyły swoje analizy spektroskopowe. To, co ujawniły, było zaskakujące. Wśród słabej chmury otaczającej obiekt wykryto wyraźne ślady tlenków żelaza, minerałów krzemianowych i związków nadchloranów. Początkowo sądzono, że mogą to być pozostałości zanieczyszczeń górnej atmosfery Marsa. Jednak rozkład i zachowanie tych sygnałów nie odpowiadały typowym wzorcom lokalnego zanieczyszczenia. Były częścią obiektu. Ta chemia była zgodna z materiałami przetworzonymi, bardziej podobnymi do tych znajdowanych w pozostałościach struktur technologicznych lub w skałach poddanych wysokim temperaturom, niż do typowych składników komety. Widok łazika był skoncentrowany w pobliżu horyzontu Marsa, ale późniejsze odczyty z Ziemi wykazały ten sam wzorzec, niezależnie od jakiegokolwiek wpływu marsjańskiego. Wniosek był nieunikniony. Pył otaczający 3I Atlas zawierał te same minerały utleniające, które farbują powierzchnię Marsa na czerwono. Jego skład nie odpowiadał kometom z zewnętrznego układu, lecz składowi planety skalistej. W laboratoriach Goddarda i w obiektach Isolgi w CERN porównano krzywe reflektancji i stwierdzono, że proporcja hematytu i krzemionki odpowiada temu, czego można by się spodziewać po skale skorupowej wyrzuconej z świata podobnego do Marsa. Innymi słowy, 3I Atlas może nie być zamrożonym pozostałością z przestrzeni międzygwiezdnej. Może być fragmentem planetarnym, częścią dawno utraconego świata. To odkrycie całkowicie zmieniło perspektywę. Jeśli obiekt zawierał materiał planetarny stały, oznaczało to, że w pewnym momencie znajdował się pod wpływem grawitacyjnym układu gwiezdnego zdolnego do tworzenia planet skalistych. Jego obecna prędkość, około 320 tysięcy km na godzinę, sugerowała, że został wyrzucony w wyniku katastrofalnego zdarzenia, takiego jak kolizja planetarna, wybuch gwiezdny lub coś jeszcze bardziej niezwykłego. Słaby obraz uchwycony przez Perseverance, ponownie przeanalizowany za pomocą ulepszonych filtrów kolorów, wykazał nawet czerwonawy odcień na jednym z brzegów rozmycia, co odpowiadało obecności zardzewiałego żelaza odbijającego światło słoneczne przez cienki gazowa. Było to tak, jakby fragment innego świata przeszedł przez marsjańskie niebo, niosąc ze sobą ten sam minerał, który określa planetę pod kołami łazika.
W miarę jak naukowcy zaczynali śledzić drogę obiektu z powrotem przez przestrzeń międzygwiezdną, nowe współrzędne ujawniły inny wzorzec, nie ukryty w chemii, lecz w geometrii. Geometria, czas i przypadek. Kiedy rekonstrukcja orbity została ukończona, analitycy zauważyli wzorzec, który nie pasował do prawdopodobieństwa. 3I Atlas nie wchodził do Układu Słonecznego pod przypadkowym kątem. Jego trajektoria wejścia znajdowała się w odległości 5 stopni od płaszczyzny ekliptyki, cienkiej warstwy, w której wszystkie główne planety krążą wokół Słońca. Żaden obiekt międzygwiezdny tego wcześniej nie zrobił. Modelowanie jego trajektorii wykazało inną konfigurację. W okresie od sierpnia do października 2025 roku jego trasa przecięła orbity Marsa, Wenus i Jowisza w tej kolejności. Każdy etap był oddzielony prawie idealnym harmonicznym odstępem. Prawdopodobieństwo, że taki rozkład wystąpi naturalnie, obliczono na mniej niż 1 na 10 milionów. Następnie pojawiły się dane kierunkowe. Śledząc wektor komety wstecz przez współrzędne galaktyczne, ustalono jej pochodzenie w odległości 9 stopni od regionu źródłowego sygnału WOW z 1977 roku, wąskopasmowej emisji radiowej, która zafascynowała badaczy SETI. Choć wyrównanie nie było doskonałe, było wystarczająco bliskie, by wzbudzić debatę. W Europejskim Centrum Operacji Kosmicznych analitycy nałożyli obraz statku Sol 1643 na mapy orbitalne. Linie trajektorii, wektory kąta padania światła i znaczniki czasowe zbiegały się w elegancką geometrię, pojedynczą nić łączącą czerwoną planetę, Słońce i odwiedzającego z międzygwiezdnej przestrzeni na jednej płaszczyźnie ruchu. Wyglądało to mniej jak przypadek, a bardziej jak choreografia. Dla astronomów szkolonych w znajdowaniu porządku w chaosie dane były zadziwiająco uporządkowane. Nawet zakłócenia grawitacyjne Jowisza i nacisk promieniowania słonecznego nie zmieniały trajektorii obiektu. Każde obliczenie potwierdzało tę samą prawdę. Obiekt znany jako 3I Atlas przemieszczał się przez wewnętrzny układ słoneczny, jakby już znał drogę. Niezależnie od tego, czy był to wzorzec naturalny, czy nie, rezultat był jasny. Z pojedynczego obrazu uchwyconego pewnego popołudnia na Marsie ujawniono całą strukturę symetrii i ruchu, której nikt się nie spodziewał. Jednak kiedy badacze próbowali opublikować te odkrycia, napotkali coś jeszcze bardziej przytłaczającego – ciszę. Kanały aktualizacji NASA przestały emitować informacje. Zapisy misji łazika Perseverance i marsjańskich orbiterów zostały zastąpione ogólnymi komunikatami wskazującymi, że dane są weryfikowane. Nawet standardowa sekwencja surowych zdjęć całkowicie pominęła Słońce 1644.
Przez prawie 2 tygodnie nie opublikowano żadnej nowej lokalizacji obiektu w publicznych bazach danych astronomicznych. W obserwatoriach nie wydano żadnych alertów ani komunikatów. Była tylko pustka. Zespoły naukowe, które do tej pory wymieniały się ciągłymi aktualizacjami, napotkały zamrożone pliki. Żądania uzyskania zdjęć Słońca 1643 w wysokiej rozdzielczości otrzymywały tę samą odpowiedź w trakcie weryfikacji. To nie była cenzura. To była ostrożność. Dane nie pasowały do żadnego znanego modelu. A dopóki ktoś nie mógł wytłumaczyć, co one przedstawiają, nikt nie chciał ryzykować ich oficjalnej interpretacji. W środowisku akademickim ten obraz zaczął otrzymywać nieformalny przydomek. Klatka, która nie powinna istnieć. Kamera zaprojektowana do unikania skał uchwyciła coś, co wyglądało na obiekt starszy niż samo Słońce. Ten obraz do dziś przedstawia ostatnie potwierdzone obserwacje 3I Atlas, tuż przed tym, jak zniknął za blaskiem słonecznym, pozostawiając jedynie pytania. W laboratoriach i na uniwersytetach na całym świecie analizy trwają nadal. Nadal prowadzi się symulacje, ocenia fizykę, dostosowuje modele. Ale jak dotąd nie pojawiło się żadne ostateczne wyjaśnienie. Pozostaje tylko ten sam mglisty kontur, to samo światło, które odmawiało zachowania się zgodnie z oczekiwaniami. Niektórzy nazywają to przypadkiem. Inni znakiem. Ale wszyscy zgadzają się co do istoty. Zwykłe zdjęcie z powierzchni Marsa doprowadziło ludzkość do niewygodnego, ale nieuniknionego pytania. A co jeśli wszechświat także nas obserwuje?